Świetnie wygląda,
Siemaneczko, jestem Miszczu, a to jest odcinek z gry o nazwie CHATCHAT. Tak. E, nie wiem, o co chodzi w tej grze. E, zawsze nagrywam na tak, nie wiedząc, o co chodzi w grze, więc zaczynamy. Więc klikamy. E, Kitty czterdzieści osiem, dobra. Więc nazwiemy się H... H... A, ej. Hat, hat. Okej, hop. Connecting to server. Dobra. Kraterum, refresh list. No, dobra. E, włączymy to. Okej, okay, o co tu chodzi? Aha, czyli po prostu sobie jesteśmy kociakiem takim. I sobie chodzimy, tak? A, no to super. Ej, ej, ja chcę do domu wejść. Dobra. <clears throat> Zobaczymy tutaj, spatrolujemy całe moje podwórko. Całe moje podwórze. Co to jest? Dobra. Hop, sia, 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 sia. Sia, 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 sia. Jestem kotkiem. Co <gasps> tu jest?
Chyba możemy sobie naczytać, jestem starszy, prawda?
Smash.
Czasami słuchamy?
Smash. Zjem cię, myszką.
Na, na mnie zajmujesz, Małgosiu?
Co to? Dobra. Idziemy tu. Uh, uh. Ale fajne. Dobra, nie ogarniam tej gry.
W momencie zapytam cię o wiek, wiek, no.
Cześć!
No co? Wow. Dobrze.
A, już chyba wiem, o co tu chodzi. Musimy zbierać te myszki.
No wierzymy, że się wzniesiesz. Prosimy, prosimy.
To idziemy na górę. Halo, myszki, taś, taś, taś. Dobra. Widocznie tam nic nie było. Wyjdziemy tu. <gasps> Skarb! Nie podzielę się z nikim. Mój skarb. Dobra, nie mogę nic wziąć. Dobra. Dobra, nic nie wy wychodzimy stąd.
Hop. No czemu ten Kitty nic nie robi? Kitty, Kitty, rób coś. Hop, wychodzimy. Wiecie co, ten czat nie. Hop, hop. Zmniejszę to. Fly. Dobra. Kici, kici. Kici, kici, myszki. God damn it. God damn it. Gdzie jest moja myszka? Myszko. <gasps> Myszka! Fly. I can be, I can fly. I...
Nie kurwa, można mieć czterdzieści sześć lat i dopiero wtedy y, startować w takim konkursie.
Dobra.
Kaśka.
Ja chcę do domu.
To ma głos zajebisty, tak?
Dobra.
Chyba że śpiewa gdzieś poza jakichś zabawach z jakimś
Szukamy tej myszki. No nic nie ma. Myszek. Myszki, myszki, myszki. Dobra, nie wiem co już dalej robić. Więc zakończę z tym moim kolegą Kitty. sześćdziesiąt cztery. Więc to by było na tyle. Cześć.